Cześć! Mój element ma mniej więcej 10 cm. Jeżeli wykonacie je tak samo, ale z grubszej wełenki, będą większe. Jeżeli z cieńszej, będą mniejsze. Łączymy elementy w ostatnim okrążeniu. Pierwszy wykonujemy cały. Kolejne do przedostatniego okrążenia, czyli 3 rzędy. Czwarty rząd wykonujemy już łącząc. Mam tutaj dwa połączone elementy. Pokażę Wam, w których miejscach łączymy. Tutaj, gdzie mamy 9 oczek łańcuszka. Tu mamy łuki z 7 oczek łańcuszka. Tu, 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 tu. W 6 miejscach. Tutaj mamy 9 oczek łańcuszka. Wykonujemy 4. Chwytamy za ten łuk półsłupek i jeszcze 4 oczka łańcuszka, czyli 4, 5, półsłupek liczę jako oczko łańcuszka i 4. Daje nam to 9. I dalej wyrabiamy wzór. Tutaj mamy 7 oczek łańcuszka. Wykonujemy 3, łączymy z tym łukiem półsłupkiem i dalej 3, czyli 3, 4 i 3 daje nam 7. Dalej wzór. Tutaj tak samo 3, półsłupek, czyli 4 i 3. Półsłupek. 3, półsłupek, 3 i dalej wyrabiamy wzór. 3, półsłupek, 3, wyrabiamy wzór. 4, półsłupek i 4. Dalej okrążenie wykonujemy jak we wzorze. Tutaj połączone są dwa elementy. Trzeci połączymy z tej strony tak samo. Tylko tak jak mówiłam, nie gotowy do gotowego, a w ostatnim okrążeniu. Tylko tutaj tak dla przykładu pokażę Wam, w których miejscach. Tu, tu, te łuki za łuki po prostu. A ten róg tutaj za te już dwa połączone. Mamy dwa połączone. Trzeci element. Wykonałam 3 okrążenia.
Tutaj muszę przejść do rogu elementu. W tym miejscu zacznę łączyć się z elementem. Czyli tu ma być 9 oczek łańcuszka. Wykonuję 4. 4. Chwytam za ten róg gotowego elementu, z którym się połączymy. Wykonuję <clears throat> półsłupek, jeszcze 4 oczka łańcuszka i dalej tak jak we wzorze. Chwytam oczko ścisłe i jeszcze jeden półsłupek 2 razy nawijany. Połączyłam rogi dwóch elementów. Dalej. Tutaj <clears throat> mamy 5 słupków 2 razy nawijanych, łączonych u góry wykonać. Tutaj jeszcze 7 oczek łańcuszka. Wykonuję 3. Chwytam za ten łuk, półsłupek i jeszcze 3 oczka łańcuszka. I teraz wykonuję na tym elemencie 5 słupków łączonych u góry. 5, nie 5, 7 oczek łańcuszka mamy we wzorze. Wykonujemy 3. Chwytam. Tutaj półsłupek, który liczę jako jedno oczko łańcuszka i jeszcze 3. Teraz chwytam za ten łuk i zobaczcie, jak nam się ładnie łączą elementy. Pracujemy dalej. 3 oczka łańcuszka. Chwytamy za ten łuk. 3 oczka łańcuszka. I tu już, tak jak we wzorze, 5 słupków, 2 razy nawijanych, łączonych górą.
Zrobimy 3, połączymy się, czyli 4, jeszcze 3, 7. W tym miejscu ma być róg naszego elementu, czyli słupek, 2 razy nawijany, jeszcze jeden. Połączymy się już tutaj, w tym miejscu. Tu we wzorze mamy 9, wykonuję 4, chwytam za te rogi 2, półsłupek, czyli 4, 5 i jeszcze 4, razem 9. Chwytam za ten słupek, oczko ścisłe i jeszcze jeden słupek, 2 razy nawijany. Połączyłam ten element z gotowym, więc muszę go wyrobić do końca. Tu się nic nie zmienia. 7 oczek łańcuszka. Tutaj 5 słupków 2 razy nawijanych, łączonych u góry i tak dalej do końca okrążenia. Okrążenie zamykamy jak wszystkie oczkiem ścisłym. Zaczynamy od rogu elementu. 4 oczka łańcuszka. Chwytam za ten róg, półsłupek, jeszcze 4. Tutaj jak we wzorku. Za słupek, oczko ścisłe, jeszcze jeden słupek, 2 razy nawijany. 3 oczka łańcuszka.
Chwytam za łuk tego gotowego elementu, 3 oczka łańcuszka i 5 słupków, 2 razy nawijanych, łączonych u góry. 3 oczka łańcuszka, chwytam za łuk, półsłupek, 3 oczka łańcuszka, półsłupek, 3 łańcuszka, półsłupek, 3 łańcuszka, 5 słupków, 2, 3, 4, 5. 3 łańcuszka, tutaj za ten łuk, 3 łańcuszka, tutaj musi być róg naszego elementu, czyli słupek, jeszcze jeden słupek, 4 łańcuszka. Tu mam 3 rogi naszych elementów. Wkłuwam się w nie, wykonuję półsłupek, 4 oczka łańcuszka i dalej według wzoru. 3 oczka łańcuszka i łączymy się z kolejnym elementem. Półsłupek, 3 łańcuszka, 5 łączonych u góry. 3 łańcuszka, Półsłupek, 3 łańcuszka, półsłupek. Musimy sobie sprawdzać, czy się nigdzie nie pomyliliśmy. Jest dobrze. 3 łańcuszka. Łączymy się z elementem gotowym. 3 łańcuszka, 5 słupków łączonych u góry. 3 łańcuszka, półsłupek, 3 łańcuszka. Tutaj ostatni wyjdzie nam czwarty róg. Jeden słupek, drugi, 4 łańcuszka. Chwytam za róg, półsłupek, 4. Chwytam, przeciągam, jeszcze jeden podwójny słupek. 7 oczek łańcuszka. I kończymy element oczkiem ścisłym. Kolejne elementy łączymy w ten sam sposób. Chwytamy za róg i za łuki gotowego elementu, z którym chcemy się połączyć. Pamiętamy, 3 okrążenia elementu, łączymy się w czwartym. Jaki będzie układ elementów w tym szydełkowym wdzianku, pokażę Wam w kolejnym filmie. Zapraszam.
Jeśli spodobał Ci się ten film, skomentuj, zalajkuj i zasubskrybuj mój kanał. Do usłyszenia.